Ho!
Ojej, jestem na samym końcu.
Standardowo.
O, jesteś M T F-em, Antime, ja cię widzę.
O nie, wykryli mnie!
Pamiętam wszystko. Cześć, cześć!
To?
O nie, weźcie go zbijcie.
Patrz, on jest M T F-em.
Ja ciebie?
Weźcie go pobijcie.
Ojeju, ale się zmęczyłem. O Jezu.
Tylko znajdę broń, zabiję was wszystkich.
Ha, było szybciej, kurde. Było nie...
Każdy kontra każdy, jak to się mówi.
W ogóle ty wyglądasz jak jakiś grubas czarny, no to no.
Ja?
Nic dziwnego, że tak słabo biegasz.
Jestem gruby?
Co to jest? Aha, joint.
Joint!
Proszę, będę was bronił teraz, jestem taki wielki.
Masz broń?
Ja se jointa zapalę tam.
Jestem tankiem klasy D.
No, no.
Ej, otwór otwórzcie tu, ej, karta, karta, gość z kartą.
Sam jesteś gość z kartą. God damn it.
Ja chcę z naj, nie.
O, chodź, chodź, chodź z tą kartą, ej, ty, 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 czarny, chodź.
Ej, typiarzu.
Co, typie czarny? Sam jesteś czarny, kurde, bro.
Tu, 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 tu otwieraj.
Nie mów mi, jak mam żyć. No i co ci to dało?
Jak to, Policeman, o kurde.
Nic ci to nie dało, bo tu nic nie ma.
No i super.
To była karta, ale ukradłem.
Była karta, ale chyba tego samego poziomu.
Dobra, chodźmy.
No.
Karta, karta, karta.
Broń by się przydała jakaś.
O, bate... No kurczę, czemu mi wszystko rajs kradniesz?
<laughs> No co?
Jezu, jakie wycygane jesteście. Sami sobie podkradają wszystko.
No.
O Jezu, ale się zmęczyłem.
Ulepszę tylko na trzeci level. Tylko trzeci level.
Zamykajcie, zamykajcie, zamykajcie.
A dlaczego mamy zamykać?
Ej, naukowca, naukowca, naukowca mam.
O.
O, no to no i coś glancuś. Idź zbrojownię otworzyć.
Pitalanko. Antę.
Antajna.
No wow, brawo.
O.
Ale...
Ale popsułeś.
Uhu. Ale masz fajną czapę, Antę. Czapę z Nike. Wow, brawo.
Ktoś nas stalkuje.
O, super.
Boję się.
Ta pewno Gabor.
No.
No kurde!
Co wy robicie?
No fajnie, zbugowaliście drzwi.
Antajn, zepsułeś to.
<laughs> Easy.
Ej, co jest?
Ej no, o dobra, super.
No to piękne te drzwi są. No, access granted i co? No. Co ja znalazłem? Ej, babeczkę jakąś znalazłem. Zjem sobie babeczkę. Ej. Jak myślicie, co daje babeczka, bo zjadłem?
E, nie zjadłeś jej, tylko będziesz ją miał w ekwipunku.
A nie mogę jej zjeść?
Ej, o dobra, mam Glocka. No i superancko.
Ej, nie mogę ten.
Dobra, panowie, robimy rundę życia, jak wam tak mówię.
Broni nie mogę podnieść. Ała, ktoś strzela we mnie!
Oj.
Ja se joint zapaliłem, halo.
Ej, bo strzelają we mnie!
No to się bronimy.
Brać go!
Ej, ta babeczka jest popsuta, nie mogę?
Drzwi się zepsuły, spokojnie.
Ej, ja broni nie mogę podnieść! O, mogę już.
Kurde, skończcie strzelać w nie!
A teraz dajcie mi babeczkę, bo chcę.
Nie strzelajcie. Który łeb strzela?
Co strzelacie?
Ej, ale tak serio, co daje ta babeczka?
Ja, stań tu i ja szybko otworzę. Dajesz, stań, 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 szybko.
Żartowałem.
Co daje ta babeczka?
Pas, teraz.
Ty idzie, nie mam H P. Idź.
Mam trzy dziewięć.
Dobra, szybko. Szybko, szybko.
H P daje?
No co ty robisz? Nie wejść!
To ci daję.
Ej, rzeczywiście, regeneruje mnie.
Dobra, jeszcze raz. Ała! No który łeb strzela? Oni? Czy my?
Nie, to oni tam strzelają.
Ale muszę ją trzymać chyba. A nie, nie muszę jej trzymać.
No kurde, idziesz teraz ty, bo ciągle nie idziesz.
Wystarczy, że mają wyku.
Murzyn idziesz.
Co idziesz?
Amongo, ty idziesz, bo jesteś czarny.
Ale idzie.
Ale co idę?
Tutaj te...
Jesteś czarny, musisz stanąć przy drzwiach, żeby się otworzyły.
Pff, żeby mnie rozstrzelali?
No o to chodzi.
Ale
Musicie stać.
Oż, ale no nie możesz stanąć w nich.
tam się pali.
Dobra, dobra, jest! Super.
Brawo.
Chodźmy na lewo, nie idźmy do ognia, nie idźmy. To, to jest zły pomysł.
Ale tu jest resp nasz, musimy przejść tam. Nic nie poradzimy, musimy zraszować to.
O, cze... Weksi. No jest.
Hello!
O, wow, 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 wow.
O.
Ale strzelajcie w niego może.
Nie strzelaj.
Hi there!
No to wiecie, że mu więcej życia dajecie. Jak nie strzelacie w niego, to kurde ma unlimited power.
Kiedyś wam się... Kiedyś wam się ta amunicja skończy, panowie!
O, Teslę wyłączyli. E, tam, zanim się skończy, to wiesz, troszkę minie.
No dobra. Przekonaliście mnie.
E, co, już nie jesteś taki hardy, co? Ej, moją broń.
Czekaj, odsuń się, odsuń się, stoi za drzwiami.
Czekaj.
Odsuń się.
Ale mi się hapsy regenerują.
I co lamusie? Pa, ucieka.
No mówię właśnie, taki z niego boomer.
Chodź, oak boomer. Ej, wszedł tam do środka, zamykaj. To zamykaj to!
Hi there!
On ma tak mało życia, już dawajcie tego lamusa na pyrę.
Nie, nie, patrz, identyfikator. Identyfikator, szpiedzi, widzisz? No.
Hello there!
Dobra, wyjść nie mogłem.
No dawajcie go na pyrę, on ma już tak mało życia. A, a wy się cykacie, no.
On jest w środku? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tepnął się?
Gdzie się tepnął? Deadnął?
Mam szary ekran teraz. I broń co chwilę wyrzucam. Nic nie widzę, mam wszystko...
E, tych, pe- Stop, stop! I strzelać, debile! Szpiedzy C są, ja pierdzielę, co za debil... No, nauczcie się rozpoznawać swoich gałgany.
Ja nie strzelałem, ja mam szary ekran, ja nic nie
Ciekawe
Tutaj ten identyfikator, proszę
widzę.
Identyfikatory.
O, świadomość mi ros- rośnie.
zobaczyć. No, identyfikator.
Elo, elo, papierki tutaj.
No, kurde.
Ej,
Ej.
No.
Świadomość mi jakoś spada. Weźcie tą babeczkę przeklętą ode mnie.
E, tak, palący nie żyje. Dobra, ej, gałgany, chodźcie na chwilę, bo ja muszę się wyleczyć to raz, a dwa, że chcę coś przetestować.
Kurde.
Chodźcie na chwilę.
Zabierzcie tą babeczkę ode mnie, ona jest przeklęta.
Jaką babeczkę, o co chodzi?
No nie wiem, ona mi życie dawała, ale teraz szaro widzę i kurde mam świadomość na dwadzieścia procent.
Ja tutaj taką ochronę.
Cicho, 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 bo ja tutaj badam pacjenta. Co się stało? Opowiedz jeszcze raz.
Podniosłem S C P K babeczkę, która mnie na początku leczyła, ale później za zaczęła mi robić pranki i mi automatycznie broń wyrzuca i teraz mam szary ekran.
A, czyli to jest... Jak się nazywa S C P?
Wow!
Tak działają kobiety.
Co jest?
trzysta dwadzieścia.
To jest S C P, to jest S C P...
Będziesz teraz widział S C P.
Upośledzony.
S P, S C P upośledzenie. Jak się podaj numer S C P?
Mrugacza przed chwilą widziałem!
Co widziałeś?
<laughs> Mrugacza przed chwilą widziałem!
Twoją starą widziałeś, dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs> To się zdarza. To jest nagły, nagły przypadek. <laughs>
Ej, ja się zaczynam bać, ludzie, ratujcie mnie.
Dobra, niestety tylko my możemy cię uratować. Chodź, idziemy. <laughs>
Chodź, idziemy się leczyć.
Chyba mam halucynacje, pomóżcie mi.
To się zdarza.
<laughs>
Zabiliście naukowca?
No. Tak, no, nie wiem, nie, nie zabiliśmy się, gdzieś jest na wolności.
Ej, ktoś podniósł.
Dobra, otwórzcie to, bo ja muszę się wyleczyć. Dobra, Mongo, nie, nie, pod żadnym pozorem nie strzelaj nigdy.
Ej,
<laughs> No.
Kurwa, powiedz! No cicho, Situ są, ja pierdzielę!
Wow!
Czy ty jesteś chory?
Zabił jednego.
Czy ty jesteś upośledzony, czy co?
ej, biego? Ej, biego? Ej, biego!
Czy ty zabiłeś Eybiego?
<laughs>
Ej, powiedzieć wam sekret?
No i za karę masz, kurde.
Czemu? No wiecie, fy.
No.
Dobra, ja się leczę.
Kurde. No nie wierzę, zabił Eybiego.
Zamknę, zużył wszystko.
No. E, a Mongo, jak się trzymasz?
E, chyba mi powoli wraca świadomość. <laughs> Już mam pięćdziesiąt
To
Tak, wraca ci?
procent.
nie działa, ta leczarka nie działa.
Coraz lepiej?
Ej, w ogóle mam jakąś dziwną butelkę. Chce ktoś?
Nie pij tego.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę!
To denaturat.
Tutaj wziąłem, wyrzuciłem.
To denaturat musi być. Pokaż tą butelkę.
Wyrzuciłem, weź. No tu jest, wyrzuciłem.
To jest... Nie wiem co to jest, to jest do kropli, do krople do oczu.
To jest denaturat.
Krople do oczu to są.
Nie, to nie są krople.
No nie.
To jest tak...
Po, wypij, wypij, wypij.
To to...
E, tak, wypij to, wypij to, chodź, chodź bladii, chodź. Podejdź.
No.
Wypij to, wypij to.
Weź, weź.
Ja mam krople do oczu.
Weź to.
No wypij to, będzie śmiesznie.
I wypij to.
Dawaj, wypij to.
Nie mogę tego podnieść w ogóle, zacznijmy od tego.
Podnieś to.
Poczekaj, co to jest?
Podnieś i wypij.
I
No i wypij.
Dziwaczna butelka?
kliknij to.
Moja dziwaczna butelka.
Eee, dobra, jolo.
<laughs> Ups!
Dobra, do łzowego poleciał.
Nie ufaj wariatowi!
Nie ufaj wariatowi.
<laughs>
Planszy, gościu.
No to niezła przygoda.
Dobra. Dobra, uciekamy stąd, byczku.
Ej, ale trochę mi smutno się zrobiło.
A mi... <laughs> Ej, powiedzieć wam sekret? Zrespiliśmy się jako dwóch szpiegów C I i jako jeden ochroniarz. A B był ochroniarzem. I tak sobie mówimy, dobra, to więcej to się do nas dołączysz.
<laughs> Okej.
I on taki biedny patrzy na te klasy D, nie może ich zabić, aż w końcu jakaś klasa D przypadkiem zaczęła strzelać i zabiła akurat go.
<laughs> Ja cię.
Dobra, tu po prawo, tu po prawo, tu po prawo, będzie do was strzelać, uwaga.
Ała. Ej, ktoś w ogóle z was podniósł tą babeczkę?
Nie, zostawiłem ją, bo umierałem powoli.
Nie, ja nie, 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 to no, stary, psycha siada, tak działają kobiety, no co zrobić?
No tak, ale ta babka kurde leczy nawet.
Tylko właśnie potem psycha siada, właśnie się widzi na szaro.
trzy H P na, trzy H P na sekundę.
Tycha siada. O, jest tu kto!
Dobra, dobra, ej, cicho to ja!
O, wow!
Kto, kto?
Udało mu się wyjść!
Ale żeście mnie sprankowali, gałgany.
Brawo!
Wyszedł!
No.
Wyszedł.
No, sprankowaliście mnie trochę, no nie ma
Pijany, pijany.
<laughs>
co. Jak tam twoja ten, y, widzialność?
No ja już zdrowy jestem, już wszystko ładnie widzę.
No to gitara, siema, dobra.
No i gituwa.
To tak, nie wiem, czy M T F się nie zespił, tak abstrahując, więc... Y, chodźcie, ale ostrożnie. Chodźcie tu w prawo, bo to jest rzadziej uczęszczana droga.
Boże święty.
A jak było w budowym?
Jak było?
Jak, jak to było?
Wyszedłeś? Dałeś radę?
Budowym.
Ta, dałem radę, ale faza była dobra, nie?
<laughs>
Lepsza niż, niż Amongo miał fazę.
Naturem, no co zrobić?
No, faza była dobra. Amongo przeszło ci? Czy nadal widzisz?
Ta, tylko fajnie było się jeszcze podleczyć.
No, elo, elo.
Dajcie mi drogę się podleczyć. Dobra, już chyba max jest, nie?
To już jest max.
No, chyba Max, wyczerpałeś. Dobra, chodźcie.
Ej, znowu... A nie, dobra, już myślałem, że znowu na szaro widzę.
No, to dobry pra... W sumie tak z perspektywy czasu to powiem wam, że...
Ej, wyjdźcie, bo tutaj się dusimy.
A, dobra, zapomniałem.
Dobra.
Eee, tak z perspektywy czasu w sumie dobrze, że A B zginął, bo on był ochroniarzem, tylko go
Moro
<laughs> Gabor mi właśnie mówił.
przygarnęliśmy i był upośledzony. No, no. Aczkolwiek za niesubordynację tamten musiał zginąć, bo niestety nie zestrzela bez tego, bez niczego. Dobra, chodź, chodź, chodźcie tu. Granat! Cofnijcie się, co to ma być?
Granat!
Ała!
Flash, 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 ała. Widzicie coś?
Nie, ja oślepłem.
Ja cię kręcę, nie dość, że szaro widziałem, to jeszcze chcą mnie oślepić teraz.
Co, co to za pranki?
Co to za śmieszny żart? Kto to rzucił, przyznać się?
No, co to za rzut, rzucanie śmieszne?
Drugi.
On ma w ręce, ten gościu prze... Antaj, kurde.
Ten prankster, kurde!
Ej, Antaj, bez śmieszków, dobra. Ej, chodźcie, wiesz co, nie tędy, chodźcie tu w lewo pójdziemy, będzie lepiej.
Ej, ale w ogóle mi ten flash w hapsy zabrał.
No, chodźcie, chodźcie.
Mnie, mi tylko widoczność zabrał.
A, mi pięć H P zabrał, kurde. Miałem siedemdziesiąt sześć, mam siedemdziesiąt jeden.
O nie.
Dobra, chodźcie. Ej, a tam się zrespił ten ogniowy, co nie?
Au!
Uważajcie na wieżyczki, tak swoją drogą. Ej, chodźcie zobaczyć, to, jak to wygląda. Tu się ogniowy zespił, a czy, czy tu jest mrożarka? Czy mi się wydaje tylko?
A to nie jest ten wirus?
Nie, to jest...
To jest ten wirus. Ej, weźcie.
Tak, to jest ten wirus, który i ty...
To nieładny wirus na K.
Ej, weźcie kamizelkę, weź ktoś kamizelkę.
To jest, to jest ten koronawirus.
Ja otworzę. Ej, to jest ten!
O nie.
Ja mam teraz mogę być na Tesli. O.
No, teraz nie, no teraz...
Testy są wyłączone, byczku.
Dz. Ej, nie otwierajcie koronawirusa.
Testy są... Dobra, nie otwieramy, nie, wy, nie wy, wypuszczamy wirusa. Dobra, gałgany, biegniemy. E, dacie radę przebiec koło tych wieżyczki?
Ja mam siedemdziesiąt jeden życia, powinienem przeżyć.
Może...
Dacie radę, to jest otwarte już, chodźcie.
Może uda się...
Dobra, nic tak dużo nie zabrało. Dałem radę.
A, nasz
A ciebie nic...
No nie
kolega?
Ciebie...
stójcie!
Ała, też dostałem za jeden H P.
Dobra. Ja też
Dobra,
sześćdziesiąt sześć mam.
zostałem.
mamy tu dostęp B T W czy laskiem musimy iść? Nie, mam, nie mamy tu dostępu.
Jak nie będzie... To idziemy laskiem, idziemy laskiem.
Dobra, idziemy laskiem. Elo. Tak.
Dobra, go.
Ej, ej, o.
Dobra, go, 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 idziemy.
Dobra, jestem.
W lasku jest jakiś ten N P C, który nas zabije.
Serio?
Ej, ale to jak długo spędzamy czasu?
Nie jest. Racja, dobra, biegusiem panowie, bo już się straszno robi fest.
Dlatego tutaj zmieniajcie rękawice i, i...
A lewo czy prawo?
Prawo, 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 znam drogę na pamięć.
Dobra.
Trzymajcie
Dobra.
Super, o to chodzi.
się mnie, bo ja tu już jestem... Ja już tam lasek znam jak własną kieszeń. Generalnie tu cię zabiję tylko i wyłącznie jak za, jak za dużo czasu spędzacie tu w tym lasku.
Lasku to ja się urodziłem.
Koncepcja jest taka, że nie możecie popełnić błędu, bo jeśli zajdziecie do jakikolwiek ślepy zaułek, to jesteście martwi.
Jezu, co ci się z ręką stało, bladii? U mnie tak dziwnie twój model teraz wygląda. Masz tak jakby rękę złamaną.
No, ty od samego początku byłeś lekko upośledzony.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Przepraszam za kolegę. <laughs> Ja pierdzielę, fest.
No niestety, z tym muszę żyć do końca.
Dobra. Dobra, wychodzimy.
Dobra, daliśmy radę.
Dobra, zmienić na broń.
Ej, tam jest karabin, weźcie.
Gotowi do ostrzału. Ale tam nie mam dostępu, chodźmy.
Nie mamy dostępu na razie.
O, a nie można szybę wybić?
E, wątpię.
Nie sprawdzaliśmy w sumie. Tutaj, tutaj, tu w lewo, prosto, chodźcie tędy, chodźcie tędy. Wyjdziemy przez... Yy, hmm, chociaż przez A będzie lepiej. Dobra, to i tak wyjdziemy przez A, ale pójdziemy środkiem.
Dajcie mi trochę ammo. Dobra.
O, snajperka tu jest.
Ej, to ja bym wziął, wiecie?
Tu jest doleczonka, weźcie broń i tu macie doleczonka.
No to tam jest.
Wy...
Czekajcie, dajcie mi jeszcze trochę pozbierać ammo. Dobra.
O, chyba sam całe zjadłem.
Dobra, gałgany, chodźcie i wejdziemy środkiem, tylko że od tej strony, to jest lepsza perspektywa.
O, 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 o. No nie, to jest zużyte.
Tutaj, tutaj ostrożnie już, bo mogą być gdzieś.
To mogą być oponenty nasze.
No, musimy się trzymać.
Ja na snajperkę sobie ustawię wszystko. Oj.
Kurde, to chyba ten S C P zero dziewięć sześć robi takie pranki, czy on jak...
Tu nie ma żadnego tego? Co ja znalazłem? Kole znalazłem.
O, kola zabija, nie bierz.
Dobra.
E, ktoś ma, kto ma mało H P?
O Jezu, moje oczy!
Wow,
Chce ktoś?
Moje oczy!
ja.
Weź se.
Jak ktoś ma, ma ten, to niech sobie weźmie apteczkę.
Oj, to ja, a kto?
A mogę weź sobie.
To ja wezmę.
No użyj, użyj, użyj.
Dobra, gałgany, chodźcie, chodźcie, musimy się stąd wydostać, pamiętajcie.
O, super.
Joink.
One z wielokrotnego użytku, super.
Sprawdzę, co tu jest.
Tu jest przejście, tam jest
To jest ten przejście.
O, fajnie, nie
granat chyba.
To są granaty chyba.
wiedziałem. O.
Dobra, zapraszam.
O! O, to jest ten...
A bo tamten jeszcze gdzieś poszedł.
Co on tam zrobił? Co on tam zrobił? Chodź tu, gałganie.
Ej, mam S C P K tego, którego jadłeś.
Którego? Tego śmiesznego?
Tak, tego e, J-ka.
To je, je, lepiej tego nie jest dla twojego bezpieczeństwa. Nie zdradzaj nikogo, gałganie.
<laughs> Z wariatem chcesz się umawiać?
Chodźcie tu.
Ej, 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 jeżeli chcesz
No.
Z tym, <laughs> z tym
nie...
<laughs> Właśnie, z psychopatą?
upośledzonym najlepiej.
Dobra, ej.
Najmniej H P, jeżeli chcesz przeżyć, musisz to zjeść.
Dobra, cicho, przygotujcie się.
No.
<laughs> Nie widzę, co wyrzuciłeś nawet. Stary, jestem upośledzony.
Mam to zjeść?
Zjedz to.
Czego ty ode mnie oczekujesz? <laughs>
Przy ucieczce będę to jadł.
E, my mus-, ej, jak możemy ich odeskortować w sumie?
Tutaj.
Na, na dole mam escape'a, na dole.
A tutaj? E, nie da się jakoś tędy przebrać?
To jest chyba M T F-ów, na dole my musimy.
To jest eskort.
E, masz w ekwipunku masz.
Przy autach.
E, Q.
Es...
A czekaj, ja nie chcę.
My na dole, bo ja widzę.
Jaki jest ten zeskortuj w ekwipunku? A jest
E,
Chodźcie.
faktycznie, eskortuj.
Ale na dole trzeba, wiecie?
Ustawcie się przy helikopterku, ustawcie się przy helikopterku.
Gabor, zjedz go.
Na dole, ja mam na dole znaczek.
Cicho! Ale ja mam eskort y, dla ciebie. Tu się przygotuj przy helikopterku.
No stoję, no mówię, że chyba na dole tam, gdzie jest jaja.
Cicho, nie denerwujcie
Na dole.
Chyba na dole, chyba na dole, ta.
się.
No posłuchaj chociaż raz psychopaty.
Dobra, no już, nie denerwuj się.
<laughs>
Dobra, to chodźcie na dół.
Gabor, zjedz go, już uciekamy.
Tylko że to jest wasza ucieczka, ja chciałem eskortować, co nie?
Ja wiem, że...
To jest inny rodzaj.
No ale chyba i tak czy siak musicie mnie tam właśnie eskortować.
No więc
Nie, żebyś ty sam nie uciekł. Chodzi o to, że my komendę mamy, co
Oh shit, ale...
Tak?
nie?
Czekajcie, zmęczyłem się jeszcze, bo tak wiecie. Zadyszka i te sprawy.
Ej, zjedzcie to.
Bo komendę się wpisywało.
Ej, zjedz to, Gabor.
O, no i picuś glancuś, dziękuję. Uciekło się. Żołnierz C i agent Ghost został. O Jezu. Jak ja współ... <laughs> O, i to A B jest jeszcze.
No.
Ja cię kręcę, jak ja mu współczuję. No ja uciekłem, a co, co się stało z Antainem?
Antajn sobie siedzi w swoim kącie.
No Antain nie może uciec jakoś. Nie mogą go odeskortować.
No to się na górze eskortuje.
Nie.
Tak, na górze, przy helikopterze.
Nie, ja uciekłem na dole.
Ajajaj.
O, no i picuś glancuś.
Kurde, odcinek, cześć, cześć.
Smutny A B. Oj, oj, oj. Dobra ucieczka nawet była. szesnaście minut, wiecie co, tym akcentem skończymy odcineczek. Trzymajcie się, cześć.
Kurde.